Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Uszkodzona osłona nie tylko zwiększa ryzyko uszkodzenia tarczy, ale także może wpływać na efektywność hamowania i generować nieprzyjemne szumy. Najlepszym rozwiązaniem jest wymiana tego komponentu na nowy egzemplarz dedykowany do modelu A124. Rozpocznij od podniesienia pojazdu i zabezpieczenia go na stojakach, następnie odkręć koło po lewej stronie przedniej osi, odstaw je na bok. Po usunięciu koła zobaczysz metalową osłonę przymocowaną kilkoma śrubami, zwykle 3 do 4, w zależności od wersji. Delikatnie odkręć wszystkie elementy mocujące, uważając, aby nie uszkodzić przewodów hamulcowych ani czujników. Po zdjęciu starej osłony porównaj ją z nową częścią, sprawdzając dopasowanie otworów i kształtu. Następnie umieść nową osłonę w miejscu starej i przykręć śruby, stosując zalecany moment dokręcania, zazwyczaj od 8 do 10 Nm. Po zamocowaniu upewnij się, że osłona leży równo i nie ma luzów. Załóż z powrotem koło, przykręć nakrętki zgodnie z sekwencją krzyżową i dokręć je do wartości około od 100 do 110 Nm. Opuść samochód, usuń podnośnik i sprawdź, czy hamulce działają prawidłowo, nie wydając niepokojących dźwięków. W razie wątpliwości wykonaj krótką jazdę próbną i zweryfikuj, czy wszystko funkcjonuje bez zarzutu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.